Cześć, witam Was z kanału Karol w lesie. Byłem dzisiaj na działce i postanowiłem wyjść przez płot, zobaczyć, czy nie ma żadnych grzybów. Co prawda tam nigdy nie rosły, ale znalazłem pierwsze w moim życiu koźlarze czerwone. Niestety nie brałem telefonu, bo tam to raczej nigdy w tym miejscu grzybów nie było i dlatego nie brałem. Dlatego, bo nigdy tam nie było. No a ja wyszłem i było bardzo dużo starych prawdziwków, a jak żeśmy weszli głębiej, to znaleźliśmy koźlarze czerwone. Już Wam je pokazuję. Zobaczcie, to są koźlarze czerwone, bo są dwa różne gatunki. Są koźlarze pomarańczowo-żółte, a są koźlarze czerwone. Koźlarze czerwone rosną pod top- topolami osikami i właśnie tam była topola osika, no i dlatego one tu urosły. Warto też z- z- zwrócić uwagę na to, że koźlarze czerwone mają mniej takich łusek na trzonie niż koźlarz pomarańczowo-żółty, który ma najczęściej cały zapełniony trzon takimi łuskami. Zresztą jeszcze te koźlarze były trochę brudne, bo one rosły w takiej brudnej trawie i dużo też zobaczcie, że tu jest o, brudów, nie? No i charakterystyczne, że one rosną to pod topolami osikami i ich właśnie nie trzeba szukać w lesie. I właśnie wy, wyszłem za płot pod działkę, nigdy tam nie zbierałem grzybów w tamtym miejscu. No i takie właśnie się koźlarze nam trafiły. Bardzo ładne. Pierwsze w moim życiu, słuchajcie, bardzo się cieszę. Ten taki starszy widać już. Nie wiem, czy coś z niego będzie. Co prawda zdrowy jest, ale... Ale no wątpię. No co prawda koźlarze są te zdrowe. Zdrowe, no to zobaczymy. No i są bardzo piękne. Trochę widać, że ślimaki pozjadały. O. No i niestety nie mogłem nam właśnie nagrać, gdzie one rosły, no bo właśnie nie wziąłem telefonu na działkę. Bardzo ładne są, mają twarde dosyć nogi. Myślę, że będą zdrowe. Zobaczymy. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa!